Rozpoczynamy poziom sekretny Fear. Moi drodzy, oczywiście jak zwykle na początek, nie no, BFG nie będziemy strzelać. To są takie wybuchające beczki. Warto je wykorzystać, a jednocześnie warto nie strzelić też dlatego, <laughs> że gdy będziemy koło nich, <laughs> przeciwnik też nie może strzelić. Tego byśmy nie chcieli. Po prostu sobie zdetonujmy te miny. Jak zwykle jesteśmy atakowani z każdej możliwej strony. O, beczki. Wysadzamy. Kluczem do sukcesu jest cały czas być w ruchu, dopóki nie wyczyścimy sobie tutaj tego poziomu. W sensie tego tutaj, czy nie tyle poziomu, co no tego obszaru. Dobra, my tam nie przejdziemy, moi drodzy, ale oni też nie. <laughs> Więc to są plusy. Dlatego właśnie polecam shotgun. Szkoda marnować jakąś mocną broń. Mamy wyrzutnie rakiet, mamy plazmę, moi drodzy, mamy BFG. Mamy też 15 amunicji do tej broni, tutaj szybkiej. <laughs> Ale to zdecydowanie wszystko jest za mało. Nie ma co szastać, moi drodzy. Wykorzystujemy to, co mamy. Tym przeciwnikami zajmiemy się, jak już tam będziemy bliżej. Ciach, prach. Rakiety. Super sprawa. Apteczka jedna, apteczka druga. Tutaj na razie nie wchodzimy. Na razie oczyśćmy sobie jeden obszar, moi drodzy. Słuchajcie, tu jest, jak widzicie, pancerz, ale warto go zostawić na później. Nie skaczemy w tej grze, pamiętajcie, no ale możemy sobie wchodzić kroczek po kroczku. I tu mamy plazmę. Warto tam wskoczyć, a to zostawić sobie zapasową, moi drodzy. Plazma i siup, patrzcie, pyk. Nie wpadnijcie do wody, bo jedyne wyjście będzie przez teleport, a ten teleport prowadzi w bardzo niefajne miejsce. Więc przebiegam na drugą stronę. Patrzcie, gdzie jesteśmy. Da-da. Możemy sobie pozbierać amunicję. Tutaj nie wchodzimy na razie, tak jak mówię. Robimy takie kółeczko, kółeczko. Pokonujemy niedobitki. Tutaj udamy się za chwilę. Póki co czyścimy teren. O! Takich pojedynczych szkoda w ogóle amunicji zużywać. Poza tym ta broń nam się bardzo przyda teraz. Uwaga. Mam taki długi korytarz. Aha. Nie przejmujemy się zdrowiem, bo mamy tutaj apteczki. Nie przejmujemy się pancerzem, bo mamy jeden w zapasie. Czyścimy teren, moi drodzy. Pięknie. Okej, dlatego tutaj nie wyczyścimy, chyba że przyleci. Chodź. <laughs> Miło z jego strony. Nadział się. No, na tych to już zdecydowanie inna broń. Tutaj wiecie, robimy tak, żeby żyć oszczędnie, ale jednocześnie, żeby przeżyć. Nie?
Peczusie sprawiły się idealnie. Dobra, teren wyczyszczony, moi drodzy. Tutaj, jak widzicie, mamy złote czaszki. Musimy użyć takiej jednej, żeby przejść. I co ciekawe, tam za tymi drzwiami jest już koniec poziomu. <laughs> A samą złotą czaszkę możemy zebrać bardzo łatwo. Czy zapytać, ale jak? <laughs> Pokażę wam. Tada! I do wyjścia. <laughs> Można całkiem sporo poziomu ominąć, od razu pójść do wyjścia, no ale my nie będziemy omijać, moi drodzy. To jest gra na 100%. Jak widzicie, amunicja do shotguna jest wszędzie i jest jej pełno. My pozbieramy też amunicję do innych broni, a też mamy pełno. <laughs> Niesamowite. Shotgun pełno. Wyrzutnia tutaj rakiet prawie pełno. O, tu amunicja, tu kolejna. No i w ten teleport nie wchodzimy, moi drodzy. To jest taki sam rodzaj teleportu jak ten w wodzie. Prowadzi nas w złe miejsce. Później wam pokażę w jakie. Na razie sobie wyczyśćmy wszystko. To jest woda, więc to nam nic nie robi, jakby co. To jest winda, jakbyśmy chcieli wrócić. Tak mówię, w teleporty nie wchodzimy. To jest pułapka, która nas prowadzi w jedno nieprzyjemne miejsce. A w jakie, to wam zaraz pokażę. Słuchajcie, powrót stąd jest utrudniony. Nie ma jak. Tutaj też mamy, moi drodzy, wodę. To prowadzi na tę stronę, więc najlepszym wyjściem jest pójść do góry i przez te drzwi. Jak widzicie, no dzieje się tutaj. Ale na szczęście mamy mnóstwo amunicji do shotguna, więc wykorzystujemy ten fakt i po kolei tłuczemy. Tłuczemy i czyścimy okolice. Dobra. Ta część wyczyszczona. Robimy teraz, moi drodzy, szybką przebieżkę. Szybka przebieżka na drugą stronę. Ok, ok. I kolejna część do czyszczenia. Tu już gorzej. Są i szybkie czaszki. I potężniejsi przeciwnicy. Ok, spokojnie. Najlepiej to być się po kolei. Tak jak mówię, cierpliwość, cierpliwość, moi drodzy, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość. Dobra, ciach. I na górę. Dzień dobry, do widzenia. I okej, i apteczka. Tutaj wyczyszczone. Strzelamy sobie teraz. Dalej z shotguna, mamy mnóstwo amunicji w zapasie do shotguna, tak więc spokojnie. Myśmy trafili w beczkę. No właśnie. Można sporo ich uszkodzić. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejny, kolejny. Niewidzialny.
Ten sekretny poziom nie jest póki co wybitnie trudny. Tylko nie można się, moi drodzy, wpakować tutaj w całą grupę przeciwników. Okej. Apteczka. Kolejny. Ten jest wytrzymały, no to pokażę mu, co myślimy o jego niewidzialności. <laughs> Teleport nie wchodzimy póki co. Apteczki i schodzimy po drugiej stronie. To jest generalnie cały czas etap czyszczenia tego poziomu. Dzień dobry. To jest świetne. Aj ty. Udało mu się mnie trafić. Dobra, ostatnie sztuki amunicji. Dobra. Idę sobie uzupełnić, moi drodzy. Zrobię sobie taką przebieżkę po całym poziomie i pouzupełniam amunicję. Widzimy się za chwilę. Jak widzicie, amunicja uzupełniona 48 sztuk. Pamiętacie ten tutaj wąski gzymsik, gdy mówiłem wam, żeby nie wpaść do wody, bo trzeba będzie wejść w teleport? No to właśnie, co ten teleport robi? On was tutaj teleportuje na środek tej sali, wielkiej, ogromnej sali, gdzie wyczyściliśmy sobie wszystko z przeciwników, ale <laughs> gdybyśmy tego nie zrobili, no to jesteście w takiej strasznej pułapce, z każdej strony was atakują, z każdej strony strzelają. Żeby wyjść, trzeba wcisnąć taką czachę, wtedy możecie sobie zejść i jesteście, więc to generalnie nie jest problem, jak jest wyczyszczony, ale może zaskoczyć nieprzyjemnie. Tu na dole mamy trochę pancerza, żeby stąd z kolei wyjść, wystarczy wcisnąć sobie tą ścianę, tą alawindę. Wyjeżdżamy, moi drodzy. Piękna sprawa. Tutaj z kolei niżej, jak była taka potrzeba, jest apteczka. Żeby stąd wyjść z kolei, podnosimy tą platformę. Od razu wyrzutnia rakiet, piękna sprawa również. I idziemy sobie tędy. Teraz tak, na prawo, na lewo. Tu wszędzie już byliśmy, wszystko mamy wyczyszczone. Tu jest teleport. Co on robi? A jakbyście chcieli, od razu was do wyjścia teleportuje. Tu, moi drodzy, mamy już przycisk wyjściowy, a tutaj mamy <laughs> sekret. Co ten sekret robi? Ten sekret daje wam plecak. Co robi plecak? A, plecak to jest piękna sprawa. Plecak sprawia, moi drodzy, że od teraz będziemy mogli nosić 2 razy więcej amunicji. Pamiętacie maksimum do shotguna? 50. A teraz ile mam? 54. I będę mógł zbierać aż do 100. I tak z każdą bronią. Pamiętacie wyrzutnię plazmy? Pamiętacie ile miała? 300. Teraz ile będzie mieć? 600. Słuchajcie, tak jak mówię, jak tutaj spadniecie na dół, to jest ten teleport. Ja tutaj sobie przyjdę jeszcze raz, żeby wejść od drugiej strony, czyli od tej. Teraz mogę sobie pozbierać amunicję do różnych broni. Tu wcześniej nie mogłem. Ciach, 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 ciach. No i zbieramy oczywiście również To tutaj zaoszczędzony pancerzyk. Słuchajcie, żeby przejść dalej, nie dało rady, bo mieliśmy te kolumny. Kombinowaliśmy tutaj po tych wąskich półkach, pamiętacie? No, ale żeby te kolumny sobie opuścić, jest też taka możliwość, wystarczy wcisnąć przycisk. Jeden przycisk opuszcza jedną taką kolumnę, wystarczy w zupełności, ale jak chcecie, można użyć obu, dzięki czemu można sobie łatwo tutaj przejść. Do tego tutaj pomieszczenia, w którym już byliśmy. A amunicja tutaj nie mogliśmy zebrać, ale teraz <laughs> możemy i proszę bardzo, jak gdzie jest 360 amunicji. Słuchajcie, tutaj na środku jest teleport również. On nas przenosi pod wyjście, ale jak wejdziemy jeszcze raz, nas przenosi tutaj do tej sali, więc można sobie cały poziom przeskakiwać z jednej strony na drugą. Tutaj obok, na dole też są teleportacje, jakbyście spadli. One was teleportują z kolei na środek tej sali. Tak więc tak to wszystko działa. My, moi drodzy, mamy wszyściusieńko wyczyszczone, wszystko zebrane. Jak widzicie, mamy 100 życia, 200 amunicji, ale jak tak się nad tym zastanowić, to mamy jeszcze do odkrycia, moi drodzy, jeszcze taki jeden malutki sekrecik. Gdzie on się znajduje? A tutaj. Tutaj jak ten pancerz, jak coś, przez te oto drzwi wchodzicie. Otwieracie sobie windę, wjeżdżacie na górę, no i teraz trzeba się przyjrzeć. Widzicie tą ścianę? Rzuca się w oczy, nie? O i rzuca. A w środku Berserker. Co to jest Berserker? Moi drodzy, no, mając Berserkera, nasze pięści zadają 10 razy większe obrażenia. <laughs> Każdy przeciwnik na jedno uderzenie praktycznie. Z tych słabszych. Piękna sprawa. Lepsza od piły. Dobra, my mamy wszystko. Pięknie. Idziemy do wyjścia, który tam się znajduje. Ja to sobie przebiegnę naokoło i widzimy się przy tym wyjściu. Albo w sumie, moi drodzy, po co biegnąć naokoło? <laughs> Wykorzystajmy magię teleportów. Tada! Super, apteczka, pancerz, wszystko może zakończę mając w ręce shotguna, nie? I kończymy poziom sekretny. Moi drodzy, udało się zabić wszystkich, ale co ciekawe, nie udało się zebrać wszystkich przedmiotów. Dlaczego? Czego ta gra nie zaliczyła, nie mam pojęcia. Przeleciałem cały poziom wzdłuż i wszerz, zresztą razem z wami, pokazując was te wszystkie teleportery i tak dalej. Zauważyliście, że tam coś leżało? Pewnie jakaś zbroja, może jakaś apteczka, której nie podniosłem, bo mam 100%. No, ciężko powiedzieć. Tak czy inaczej, sekrety mamy wszystkie, moi drodzy, a tym razem mamy wszystkie zabójstwa. Generalnie o sekrety się rozchodzi. Poziom trzeci, albo raczej poziom sekretny, moi drodzy, zakończony. Wszystkie sekrety nasze. A przedmiot nie wiadomo, nie wiadomo. Przeglądnąłem wzdłuż i wszerz, oglądałem film na YouTubie. Jeżeli jesteście jakimś super ekstra fanem Dooma i znawcą, daj znać, co ominąłem według ciebie. <laughs> Według mnie coś tu gra nie zaliczyła. No cóż, zdarza się. Liczymy na sekrety, to zalicza zawsze. Moi drodzy, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku.